Ale mam zimne rączki, będzie się ciężko grać.
Kiedy, kiedy Cyberpunk? No jutro jest premiera. Ludzie już w sumie grają, bo mają wcześniejszy ten, a ja ogólnie na kanale będę Cyberpunka wrzucał, jak mi R T X przyjedzie.
No ale niektórzy tak, niektórzy premierowo, nie? <laughs>
Czyli jakoś tak w styczniu najpóźniej. Tylko najpierw y, przed Cyberpunkiem jeszcze chciałem ograć sobie serię na YouTube'ka z y, koda tego nowego.
Ja pierdolę, ale dużo tych robotów.
Ale to jest tam pięć sześć odcinków, to dwa trzy dni się wyrobię, żeby to wrzucić, więc... Więc jak chcecie, to możecie u kogoś innego oglądać, ja się nie obrażę, a potem obejrzycie najwyżej u mnie, bo ta gra i tak ma podobno dwadzieścia tysięcy kurwa różnych zakończeń i tą grę można prowadzić na milion razy, nie?
Ale
Czy Sekiro znam? Kojarzę gierkę, ale nie grałem i raczej w nią nie zagram, bo mi się niezbyt to podoba. I chyba ona jest... Nie wiem, czy ona jest w ogóle na P C dostępna, czy nie.
Typy się na E, W walą.
Masz potę dużą, jakbyś chciał.
Jeden się roz...
Ty kurna, bo ja idę po tego, nie? Krasnala, bo już trzeci raz mi się tu nie chce lecieć. Więc jak zginiesz, to, to cię najwyżej podniosę, nie? Biegnę już.
Zero ma, ja jestem gównem. Jak...
Powaliłeś jednego, czy nie?
Nie, jestem ma zero.
A gdzie oni są? Na tej karcie twojej nadal?
A jeden tylko tam był na razie, ale uciekł impulsami dwoma. Widziałeś.
No.
Go.
Chłop cię zabił i uciekł, nie? No przecież genialny pomysł.
Chłopie, taki jak...
Ja se pójdę po twoją kartę i cię zrespię, nie?
Taki jakiś niemrawy dzisiaj jestem.
No, niemieckiego mi na czacie nie piszcie, bo ja niemieckiego nigdy się nie uczyłem.
Plus jeden i ja też nie zamierzam. <laughs>
Nigdy nie miałem go w szkole jako przedmiot.
Aha, no chyba, że tak. Ja mam niestety najgorszy język świata.
O Jezus, zmieniłem broń.
A ty co miałeś, hiszpański?
Francuski.
O.
Którego też w sumie nie umiem.
<laughs>
Bo się trzy lata go tylko uczyłem i to taki kurna jest porąbany trochę ten język, że... Hit. Masz pompę i S M G jakbyś chciał. Jakaś skrzynka jest też na górze.
Biorę.
Okej. Siema detektyw. Mm. O, ktoś tu nadal jest. Czyli oni stąd nie uciekli.
Trzeba go przeczepać później. Boże, jak ja nie lubię charge.
Param, pam, pam, param.
W ogóle wdupili to, że łóżka się nie da na dwa hity walnąć, nie?
Bo gold z nich wypada teraz.
Moim zdaniem było lepiej jak było.
Tej gościa tu mam.
Idę.
Leży.
Nice, przetrzep. A mogę ja, żeby na pewno to zaliczyć?
No. A ja też mam questa. <laughs> Przeszukaniem. Nic nie. Najdę miał ty. Najdę wezmę. Jego teammate'a gdzieś widzisz, bo ja nie widzę znacznika.
Ej, by można w końcu tamtego dojechać.
O! Jestem celem, mam zagrożenie na dwa. No to pokrzam, no to ten gość gdzieś tu musi być, ten co my mamy na niego cel.
O, on...
O, mam na trzy, więc on jest kurna gdzieś tu blisko.
A. Jest, jest, jest. Blisko tu przy nas.
Pode mną łazi.
Jest w budynku.
Nie, jest tu. Skara rezerwuje.
Naprawdę, gościu, będziesz się kurwa... No i pokrzam. <laughs> On na nas wziął zlecenie, a my na niego, nie?
To był ten, co mnie wcześniej zabił. <chuckles>
No a tamten, co zginął wcześniej, to był pewnie jego teammate, nie? Co za boty.
Ta.
Cyk.
Ale ja trochę jakby no, sorry.
Fany, mówię ci, no też nie, z francuskim też kurwa nie jestem, że tak powiem, dobrze wyszkolony. Po angielsku potrafię się porozumieć, ale kurna francuski to...
To nie jest twój kolega po prostu, tak?
No, nie no. No uczyłem się go trzy lata, nie? Ale naprawdę potrafię się przedstawić i to wszystko.
Chyba, ale chyba z tych najlepiej z tych wszystkich języków, takich co podsta- e, takich do uczenia, to chyba najłatwiejszy jest hiszpański, myś myślę, chociaż że się nie uczyłem.
Angielski jest najłatwiejszy, tak zawsze.
Ej, w sumie to mogłem Tak, no ale wiesz, ale angielski to jest standardowy.
W ogóle angielski mógłby być jeszcze prostszy, gdyby nie mieli tych pojebanych czasów. Czas przeszły, zaprzeszły, teraźniejszy, kurwa, ciągły, prosty, chuju muju, dzikie węże. To jest w ogóle hit, nie? Nie wiem, po, kto to wymyślił u nich w ogóle, nie?
E, nie, to masz takie jakieś problematyczne.
Nie, ja zawsze z tym, kurna, z tym pieprz... Ja zawsze ten, nie? Zawsze miałem z tym problem i do tej pory najprawdopodobniej jakbym miał coś ten, to i tak bym powiedział, że I go yesterday, nie? Zamiast went. Nadal, nadal takie głupoty bym gadał. Ej, dobra, bo ten gościu nam spierdolił stąd, ty. On tu szedł i uciekł. Ej, przez to, że ja mam szarą pompę, nie? W sumie mam popływać łódką, więc... O, mam zieloną, dobra.
A ten debil jest tam, nie? Mm.
No chłop uciekł, nie? On był przy nas. To niezły płaszczek. O, można wziąć kolejnego.
O, zabij. Bym musiał cię zresetować. I jeszcze jednego przesłuchać se muszę. I ze snajpy ze stu pięćdziesięciu metrów.
Pójdziesz do tego gościa? A, ty tu jesteś. No to ja pójdę do detektywa po tego.
Żartuję. Ej, masz miejsce na małe? Może ty zbierasz?
Mam sześć.
A, no dobra, ja mam dwie. Bym zabrał szczerze tego płaszczaka, ale no to nie mam za co.
To na przyjemny nam znalazłem. To idę na koralowy, bo tam jest ten łyba. To może sobie ulepszę pompę.
No ja też bym mógł iść.
pięćdziesiąt procent jest na to, że jest tam chyba.
No pięćdziesiąt, no wiem.
No ale zawsze coś.
O, niebieska pompa. No to. To już nawet.
Zielonego automatycznego zostawiłem.
Czemu jestem celem?
Kolejna duża.
O, chętnie.
Bo ktoś chce ci w pierdziel spuścić, chłopie.
I pewnie mu się to uda. Nie.
Pipa, jak cicho tam dupa, bo ten, miałeś kurna robić lekcję.
No piszę, no co ty chcesz? Zrobiłem trzy zdjęcia, zostało jeszcze czterdzieści.
Hm. Kurwa, wiedziałem. <laughs> Dostał snajpę.
O, niemiłe. Właśnie z przyjemnego oko.
Nie, dostałeś od S E. Tam jest gość przy drzewie.
A, no to nie widziałem.
Dostał heta i yellow.
Nie, bo nie trafił.
Pokczam. Patrz, nie podjeżdżał, bo ja sobie wędkuję.
Nie, autem tam st- stali. O, tego też zlikwidowali, zajebiście. Autem jedzie. Jeden nie. Jeżdżą jak popieprzeni. Ty, lewo!
dwadzieścia trzy dostał.
Woda! dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery.
Dostał trzy, pięć i dwadzieścia. Kurwa, wyłowię coś stąd.
Pod nami masz te, nie? Te łowiska tam ci zaznaczyłem.
Zabili go. A nie, no zabili tego, co na ciebie wjeżdżał.
Udało ci się przeżyć. Pokczam, udało mi się przeżyć. A w ogóle to se zjem. Teraz mam.
Kurde, jeszcze jedna. Widzisz gdzieś jeszcze miejsce połowu?
Biało ma ten jeden na dole.
No tu jest. No i dobra.
Ten na dole ma biało, ej.
Spoko. Dobra, no trzeba ich dojechać, kurde.
Ta. No, niezłe najdy.
No, tak lekko nie doleciałem. Jeden leży. Przebijaj się od boku, tu jest.
Leczy się.
Leży.
Biało już miał.
Ciach, sześć najdzików kolejnych. No i ciach do strefy.
No i ci to mieli macy. <laughs>
No to dasz trochę, bo ja mam czterysta drewna.
No dam ci z połowę kamienia mogę ci dać. Ej, w sumie na tą rybę można... A nie, już nie. Ej, walą się po lewo i po prawo. Gdzie idziemy? Idziemy tam.
Tu goście strzelają. No idziemy do strefy, czemu ty w wodzie jesteś jeszcze?
No bo płynę. A w wodzie i tak mnie ciężej trafić to.
Daj trochę maców.
Walą się przed nami po lewo.
Daj maców trochę. Mówiłeś, że masz sporo. Dzięki.
Ty, jak on tego nie dostał?
Ale dostał kurwa dwadzieścia trzy, piękne. Uważaj, żeby z pleców nie wyrwał zaraz.
Płyną już tamci. Na N...
Do nas?
Nie, do strefy bardziej bym powiedział.
Hmm.
Ty tą łódką nawalasz?
Nie, wziąłem się z questa, zrobiłem.
Dawaj, my też musimy do strefy powoli.
No to go.
Dawaj tym od pleców może, co? A, tym, byli tu.
A, bo... Ale oni są kurwa tu już, ty. Przecież.
Mi się wydawało, że jeszcze coś strzelało stąd, no.
Nie. Na górkę już tam wchodzi.
No kuźwa, czemu akurat się ruszy?
Dostał stówę.
Nice. Wychodzi. Skolapsowałem.
Kurwa, nie mogę go trafić.
Jakby nie ma ci, mnie przy tobie, nie?
Ten dostał bez kewa jest.
Bym to mógł skolapsować. O, nice. Ej, drugi strzela do ciebie. Schodzi kolejny.
Ten leży.
Biało, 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 biało. Biało ma.
Leżą.
Nice. Mieli coś fajnego?
Mac na pewno. Płaszczaki miał w chuj gościu. Masz dużą potę?
Nie, nie mam. Tamty wtedy wypiłem, wiesz?
Mhm. Dobra, dałem na ten, na H G. Trzy teamy zostałem, no to są dwie dwójki oprócz nas.
Na dżungli pewnie jeden na dwójka siedzi i na, albo się walą na starych budowlach.
Są przed nami na sto pięć. Przy aucie. dwadzieścia sześć mniej ta babka. Nie wiem, gdzie jest drugi team.
Plecy czyste.
Szkoda, że najdów już nie mam.
Nie ma gdzieś tego? No.
No właśnie nie widzę tego, nie? Skybase'a.
Pod nami, pod nami.
A no jest, dobra.
Biało, biało.
Tam ci też w nich napierdalali.
Nice.
Zabili go. Ej, powinniśmy teraz zejść i podejść y, tu.
A.
Ja lecę tym y, odbijaczem na tego gościa.
A. No, uwaga. Łapię cię tu. Na dole. O.
Dostał sześćdziesiąt, nie ma kewa.
Dead.
Nice. Schodzimy na dół. On jest na górze nad nami.
Do góry, do góry.
Ta.
I tam ci się podnieśli w ogóle.
Ta, bo myśmy dojechali tego.
I są tu pod nami.
Ty, a gdzie jest ten koleś jeden?
Do góry.
Nie dostał.
Musisz zejść.
Ja go już kolapsuję. Aha, kurwa, ty. Na czym to się trzyma?
Leci.
Masz go? Nice. Sorry, bo cię zrzuciłem.
Ale mu z impulsa wjechałem.
Na dole są.
Ty głupi jesteś.
Kurwa, naprawdę ci powaliło? Ja pierdolę, dobra.
No a jak miałem się gdzieś tu złapać? Podnieś mnie po prostu i tyle.
Łapię cię, no. A jeden gość jest.
Ty, oni się nie podnieśli, czy co?
Masz to.
Dzięki.
Dostał kewa trzydzieści pięć mniej. Po co jak tam strefy nie masz?
No, okej. Good job. Siema, co tam? Cześć Max, siemaneczko. W porządeczku, fajny dzień mija. Co tam u ciebie też słychać? Cztery fragi i ty cztery, no to nice, osiem.
Wychodzę do ten.
Ja też.